Bueno, como todos los partidos de Copa, siempre es difícil acertar, sobre todo con la alineación en un, en un campo así, de un rival inferior. Ellos ya han tenido su primera ocasión en el minuto uno. Nos ha costado entrar un poco. Después creo que durante todo el partido hemos jugado por, por rachas, hemos marcado por calidad individual. Y sí que es verdad que en la segunda parte, pues yo creo que sobre todo por el aspecto físico y con los cambios que hemos hecho, pues hemos sido muy, muy superiores, pero al final ha sido un partido mucho más difícil de lo que el cero tres nos dice.
Jak zawsze w meczach, w meczach pucharowych trudno jest, trudno jest trafić z, z, z właściwą jedenastką, tym bardziej na, na stadionie, na stadionie rywala niżej notowanego niż, niż drużyna Lecha. Gospodarze mieli w pierwszej minucie swoją, swoją okazję. Kosztowało nas trochę wejście we właściwy, wejście w ten mecz, chwycenie właściwego rytmu, ale myślę, że ostatecznie o naszym zwycięstwie zadecydowała indywidualna jakość poszczególnych, poszczególnych zawodników, a także w końcówce spotkania w drugiej połowie aspekty, aspekty fizyczne i, i pod tymi, pod tym względem jednak w drugiej połowie dominowaliśmy, co było widoczne, ale ostatecznie trzeba przyznać, że wynik, wynik zero trzy nie odzwierciedla do końca przebiegu tego spotkania. Mecz był trudniejszy niż, niż wskazywałby na to rezultat.
También quiero decir que ya en el partido que les vi en Liga y hoy, realmente tengo que felicitar al entrenador porque creo que tiene un equipo que intenta jugar a fútbol desde atrás, con una idea muy clara. No han cambiado también, tampoco con un rival como fuerte como nosotros y realmente me ha dado mucho gusto jugar contra un equipo con esta intención futbolística.
Z tego miejsca chciałbym również pogratulować bardzo trenerowi drużyny Chrobrego Głogów, ponieważ zarówno w meczu, który widzieliśmy, który obserwowaliśmy w meczu z Turem Turek, jak i dzisiejszym spotkaniu, drużyna Chrobrego Głogów zaprezentowała się jako drużyna, która stara się grać, grać w piłkę, piłką, począwszy od, od bramki i naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo przyjemności sprawiła mi gra przeciwko takiemu rywalowi.
Panie trenerze, prosimy o komentarz.
Przede wszystkim gratulacje dla Lecha do awansu do kolejnej rundy. Z tego miejsca chciałbym życzyć im zdobycia Pucharu Polski. Będę im na pewno w tym momencie mocno kibicował. Co do spotkania, mecz mógł się dla nas wyśmienicie ułożyć. Szkoda, że Michał się nie zorientował, że ma tyle czasu. Mógł też dograć piłkę Konradowi Kaczmarkowi. Byliśmy praktycznie dwóch Na zawodników, na bramkarza. Byśmy to wykorzystali, ja nie mówię, żebyśmy tu wygrali, ale też byłaby to duża atrakcja dla kibiców. Strzelilibyśmy bramkę. Na pewno te siły dłużej można, moglibyśmy utrzymać przy prowadzeniu. Później sytuacja sam na sam Przemka, wygrał bramkarz. Bramkę straciliśmy w momencie, w, gdzie Lech na pewno dominował na boisko, natomiast do momentu utraty bramki nie dopuściliśmy do żadnej sytuacji. Byliśmy dobrze, bardzo dobrze zorganizowani z tyłu. Myślę, że pod względem defensywnym zespół, odkąd tu jestem, zagrał swoje, swoje najlepsze spotkanie. I tutaj świetnie przesuwaliśmy, graliśmy bardzo blisko siebie, była duża determinacja w grze. Stracona bramka po błędzie indywidualnym, troszeczkę szkoda. Yy, tak jakby Lech uspokoił grę, dalej ją prowadził. Yy, nie jesteśmy w stanie grać z takim przeciwnikiem, grając czwarty mecz z kolei w ciągu dziesięciu dni. To jest raz i to było widać w okolicach sześćdziesiątej siedemdziesiątej minuty, tak trener Bakero podkreślił, było widać, że opadliśmy z sił. Dwa, no, bieganie za piłką w tym momencie to kosztowało nas również bardzo wiele, także no, szkoda, że tutaj nie mieliśmy całego, tydzień, całego tygodnia na, na, na przygotowanie się do meczu. Aczkolwiek oczywiście wygrał zespół lepszy, bardzo dobry, który myślę, że, że ma bardzo duże szanse na zdobycie Mistrzostwa Polski, jak i zarówno Pucharu Polski, zdobyć Puchar Polski. Także ja jeszcze raz im szczerze tego z tego miejsca życzę i gratuluję wygranej.